I ulitował się Bóg. Te słowa są jak balsam w tym fragmencie z Księgi Jonasza, w którym widzimy cały dramatyzm sytuacji mieszkańców Niniwy. Ich miasto może ulec zagładzie ze względu na konsekwencje ich grzechów i pod wpływem wołania Jonasza oni się nawracają. I narrator w księdze Jonasza mówi nam, że właśnie ulitował się Bóg. Po hebrajsku to brzmi Vayinnachem ha-Elohim. To pierwsze słowo bierze się od hebrajskiego rdzenia nun het mem. Tutaj jest w osnowie nifal. I to słowo oznacza oczywiście to, że Bóg się ulitował, ale możemy to odczytać w ten sposób, że Jemu po prostu zrobiło się przykro. Że Jemu zrobiło się szkoda tych biednych ludzi, tych ludzi, którzy skomplikowali swoje życie. I Bogu rzeczywiście, kiedy patrzy na nas również, robi się przykro, kiedy my komplikujemy swoje życie. Szkoda jest mu zła, które na siebie sprowadzamy. Szkoda mu jest niedoli, problemów i całego syfu, który nas dociska. Ale to nie On ją sprowadza. Jemu jest tego szkoda, ale nie On jest źródłem tego zła. Oczywiście to On dał nam wolność, ale także On pokazał nam drogę, w której nie sprowadzimy na siebie zła, które będzie konsekwencją naszych wyborów. Jasne, dzieją się też różne przypadkowe rzeczy, które mogą nas dociskać. Ale Bóg szczególnie lituje się i szczególnie szkoda mu jest tych momentów, w którym dzieje się zło, które mogłoby, którego mogłoby nie być.
I ta prawda o tym, że Bóg daje nam wolność, wiąże się dla mnie z taką myślą, którą kiedyś usłyszałem, że jesteśmy kowalami swojego losu i rzeźbiarzami własnego nieszczęścia. I te słowa mają dla mnie szczególny wymiar dzisiaj, kiedy kończę trzydzieści pięć lat i kiedy patrzę wstecz, widzę wiele momentów, w których sam sprowadziłem na siebie zło przez moje własne wybory. I naprawdę cieszę się z tego, że Bóg patrzy na to wszystko z litością, że jest mu przykro, że jest mu szkoda, że pochyla się nade mną. Bo w tej życia wędrówce na połowie czasu, jak pisał Dante, mam nadzieję, że jednak nie obiorę, tak jak bohater boskiej komedii, błędnych manowców kolei i pośród ciemnego nie znajdę się lasu. I wydaje mi się, że tak dzieje się teraz w moim życiu tylko dzięki łasce Bożej. Tylko litość Boga, Jego zaangażowane, jak w przypadku Niniwitów, współczucie, współczucie zaangażowane przez proroków, których spotykam na co dzień, prowadzi do tego, że moje życie nie rozsypuje się na kawałki, tak jak nie rozsypała się Niniwa. Takiego Boga wybieram w moim życiu i takiego kocham.
Królowa z południa powstanie na sądzie. Ludzie z Niniwy powstaną przeciwko temu plemieniu. O czym nam mówi tutaj Pan Jezus? No jakoś wydaje mi się, że o takiej przewrotności. Czym by była ta przewrotność? No myślę, że tak najprościej można by to zdefiniować jako taką obłudę. Że mówię jedno, ale jednak myślę drugie. Coś obiecuję, ale potem, kiedy przychodzi co do czego, to wcale nie podejmuję tych działań, co do których się tak deklarowałem, że jeśli jeszcze tylko to, to ja jak najbardziej to i tamto. Zobaczcie, że wydaje mi się, że możemy czasem yy, tak postępować. Mi to się jakoś na pewno zdarzało. Jeśli, Panie Boże, dasz mi znak, jeśli wydarzy się to i tamto, to ja na pewno to już zrobię. Małe rzeczy, duże rzeczy. I potem to się wydarzało i wcale jakoś nie było takiej mojej wielkiej energii tutaj, żeby zareagować, żeby wykonać to, do czego się tak ochoczo zobowiązałem.
Myślę, że warto y, zwrócić uwagę na to, jak w życiu postępujemy i czy czasem właśnie nie jesteśmy tacy przewrotni w tych naszych obietnicach. Myślę, że warto zwracać uwagę na to, co obiecujemy i nie żądać już kolejnych znaków, bo może już się doczekaliśmy stosownej odpowiedzi i trzeba tylko za tym znakiem, który już otrzymaliśmy, pójść.
P S. Jak mówiłem, mam dzisiaj urodziny, więc jeśli chcielibyście zrobić mi prezent, a byłoby mi miło bardzo, gdyby tak właśnie było, to zapraszam Was, żebyście wsparli chlebaki za pośrednictwem serwisu Patronite, Buy Coffee To albo za pośrednictwem przelewu. Mam nadzieję, że zawsze będziemy mogli się spotykać w tej formie.